Witajcie na moim kanale, z tej strony Kinia. Dzisiaj znowu pokażę Wam lalki, które znalazłam w second handzie. Są to głównie lalki Barbie i Disney, a także jest kilka innych. Znalazłam też troszeczkę ubranek dla Barbie. I na końcu pokażę Wam lalkę, której nie spodziewałabym się nigdy <laughs> znaleźć w second handzie. Więc jeżeli jesteście ciekawi, o jaką lalkę chodzi, to zapraszam do dalszego oglądania. Zapraszam również do subskrypcji i do komentowania. Ok, zacznę może od lewej strony. Będą to dwie lalki, za które zapłaciłam sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. I te dwie lalki to książę. Pierwsza z nich to książę z Królewny Śnieżki w swoim oryginalnym stroju. No niestety widać trochę śladów użycia, ale myślę, że jak ten strój się wypierze, to będzie wyglądał zupełnie ok. Ok, to jest pierwsza lalka. I druga lalka w tym zestawie to sama Królewna Śnieżka, już w swoim oryginalnym stroju, ze zginanymi rękami, z bardzo ładną twarzyczką, kokardką we włosach i zginanymi nogami. I z tego co wiem, to ona śpiewa, ale nie będę teraz tego włączać. Tu jest taki przycisk, który uruchamia e, śpiewanie. <laughs> Ok, idźmy dalej. Kolejne dwie lalki. Za te lalki zapłaciłam trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. W zasadzie to chodziło mi tylko o tę jedną lalkę, którą wam teraz pokażę. Nie wiem, z jakiej serii ona pochodzi. Nie wiem, czy to lalka z Igrzysk Śmierci, czy z jakiegoś innego filmu. Ale zobaczcie na te włosy. Ktoś się natrudził, żeby zrobić taki piękny warkocz. Jeszcze do tego dodał taką fajną ozdobę w kształcie róży. Bardzo ładnie to ktoś zrobił. Ok, lalka ma jakiś y, bardzo twórczo zrobiony kostium z pupą na wierzchu, ok. A nie wiem, to jest jakaś siateczka, tak jakby tiul tutaj powiązany i ktoś po prostu no, miał taką fantazję, a nie inną. Także tak to wygląda, no strój jej zmienię. Do tego takie buty od jakiejś Barbie fashionistki zapewne. Także tak prezentuje się ta pierwsza lalka z tego zestawu. Druga prezentuje się <laughs> bardzo, bardzo źle. Zobaczcie zresztą sami. To jest Apple White z Ever After High z serii Way to Wonderland. I miałam taki ciekawy pomysł, żeby być może odrestaurować tą lalkę całkowicie, bo zobaczcie, ona ma wszędzie jakieś przebarwienia, plamy na nogach. Tutaj coś jest narysowane pisakiem, dłonie przebarwione na zielono i różowo. Tutaj w ogóle palców nie ma, no włosy, o, wygląda po prostu jakby, nie wiem, Przepoczwarzyła się w jakiegoś potwora z bagien. I tak sobie pomyślałam, że być może fajnie by było zrobić filmik, a, w którym pokazuję, jak e, zrobię z tej lalki cudo, ale warunkiem tego jest to, że uda mi się wszystkie te brudy z niej ściągnąć. No włosy są do rerutu kompletnego, bo to się do niczego nie nadaje. Nie wiem, zobaczymy. Może, może tak zrobię. Ale tymczasem idźmy dalej. Kolejne dwie lalki, za które zapłaciłam cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Pierwsza z nich to Barbie. Zapomniałam nazwy, ale kojarzę, że ta lalka mm, pochodziła z zestawu ze swoją najmłodszą siostrą Chrissy i w tym zestawie był również dołączony wózek. Sukienka pochodzi, zdaje się, od Cindy Pedigree. Tak sądzę. Na pewno nie jest lalka, ale to na pewno nie jest sukienka oryginalna od Barbie. Ok, lalka ma takie oryginalne warkoczyki, plastikowe nogi, którymi chyba jakoś poruszała, jak pchała ten wózek. Musiałabym sprawdzić. Może uda mi się kiedyś znaleźć jeszcze starą reklamę tej lalki. I kolejna lalka z tego zestawu to Jane z bajki Tarzan, z bajki Disneya oczywiście. W swoim oryginalnym stroju. No ten krawat to żyje swoim życiem. Okej, ręka niestety trochę pogryziona, ale być może uda mi się znaleźć jakieś ciało na zamianę. Zobaczymy. Bardzo fajna buzia, taka disneyowska właśnie. Plama na sukience. Z jednej strony butów brak, ale i tak jestem happy. Ok, kolejne dwie lalki. Ok, za które zapłaciłam cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ok. I pierwsza z nich to El, y, Elsa, tak? Z Krainy Lodu. A z drugiej części filmu. W swojej oryginalnej sukience. Jest to lalka bardzo taka basic, z plastikowymi rękami, zero artykulacji i nogi również plastikowe. Także tak wygląda, ale chodziło mi tak naprawdę o tą drugą lalkę. L O L Surprise z różowymi włosami, no nie w niekompletnym ubranku niestety. Nie wiem, czy to są jej oryginalne rajstopy, ale chyba tak. Do tego jeszcze są takie fajne <laughs> skarpetki z falbankami takimi. Lalka w bardzo dobrym stanie. Także fajnie, jakieś ubranie może jej znajdę kiedyś tam, zobaczymy. Ok, lecimy dalej. Kolejne lalki, za które zapłaciłam dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj z tego zestawu chodziło mi tylko o jedną lalkę.
Jest to... Wychodź się. <laughs> Jest to mycz. Muszę tylko sprawdzić, która to dokładnie mycz. Patrzcie na te buzie i te włoski rude. No troszkę trzeba będzie popracować nad nimi, ale nie za dużo. Lalka bez ubrań, ale stan ciała jest bardzo dobry. Nie ma nigdzie żadnych plam, żadnych jakichś śladów po pogryzieniu czy czegoś takiego, bo czasami niestety się zdarzają. I druga lalka z tego zestawu, którą Wam pokażę, to lalka Disneya, Ariel. Też jakaś bardzo podstawowa wersja. Te włosy to naprawdę nie układają się. <laughs> Bad Hair Day. Ok, również naga, bez ubrań. Lecimy dalej. Kolejne dwie lalki, za które zapłaciłam trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I powiem Wam szczerze, że chodziło mi głównie o tę lalkę. Jest to, o ile się nie mylę, królowa Elinor. Jest to mama Meridy Walecznej. W bardzo dobrym stanie, no jedynie włosy wymagają trochę, żeby je ogarnąć. Trochę czesania wymagają, ale również ciałko jest w bardzo dobrym stanie. Bez ubrań, ale to mi nie przeszkadza jakoś bardzo. Także tak wygląda królowa a w nowych szatach królowej. <laughs> Okay, i druga lalka z tego zestawu. McKayla, zdaje się. O, trochę jej włosy wchodzą do oczu. McKayla w swoim oryginalnym stroju z plamą na czole, której się pozbędę później. Oryginalny t-shirt z bardzo ciekawym przesłaniem. Zobaczcie. Ok, do tego oryginalne spodenki, buciki i skarpetki. No i włosy trochę do ogarnięcia, ale bardzo fajnie wygląda. Już taką mam. Ok, kolejne dwie lale, za które zapłaciłam cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. O, wychodźcie, ok. Może najpierw pan, skoro chce wyjść pierwszy. Nie mam pojęcia, co to za pan. Sprawdzę to później. Troszkę brudny na policzku, ale to nic. Głowa nie wiem, może nie od tego ciała, ale może się to jakoś później uda naprawić. On nosi taki czarny garnitur. Wygląda, jakby był trochę za duży. No nie, chyba będzie ok. Tutaj są takie fajne guziczki przy rękawach. Do tego jest pasek. Czekajcie, bo tu jest jakaś metka. Nie, to czyli to jest oryginalny strój. Spodnie, też tak jakby trochę luźne. Ale wszystko jest oryginalne, także fajnie. Sprawdzę później, co to za pan. Chyba że wiecie, to dajcie mi znać w komentarzach. I kolejna dama to jest Barbie Very Velvet w jakiejś zastępczej spódniczce i bluzeczce, ale bardzo fajnej. Bardzo fajna ta rękawki, tak jakby skrzydełka.
W ogóle mam tą lalkę już, ale ten strój, który ona ma na sobie oryginalnie, jest zszyty i nie mogłam po prostu e, go zdjąć, żeby ją przebrać w coś innego. Widzę, że komuś się udało, pewnie po prostu ten ściół, ściół, <laughs> strój został rozcięty i ktoś przebrał ją w inne ubranka, nie wiem, tak sobie myślę. Ok, i na koniec lalka, za którą zapłaciłam tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i w życiu bym się nie spodziewała, że znajdę ją w second handzie. Po prostu trafiło się jak ślepej kurze ziarno, dosłownie. Nie chce wyjść, nie chce się pokazać światu, no bo ma niekompletne ubranie. Ale to mi zupełnie nie przeszkadza, że nie ma tej bluzeczki. Zobaczcie, jest lalka Tokidoki. Lalka kolekcjonerska z tatuażami. Będzie moja pierwsza lalka z tatuażami i pierwsza lalka Tokidoki. Ta na pewno zostaje u mnie. Zobaczcie, jaka świetna spódniczka z taką jakby kokardką, z kośćmi, z piszczelami. Ona jest taka podwójna i pod spodem ma taki różowy tiul. Dobra, nie będę jej zaglądać pod spódnicę. Ona do tego miała taki fajny topik i takie, taką opaskę z uszami. Może wrzucę zdjęcie, jak wyglądała oryginalnie. Do tego oryginalne szpileczki, bardzo wysokie, bardzo fashion. No świetna jest, po prostu i stan jest idealny. Także zostaje u mnie i po prostu bardzo się cieszę, że poszłam wtedy do thrift store'u i że ją znalazłam. Ok, na koniec pokażę Wam jeszcze ubranka, za które zapłaciłam dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, co jest w środku, ale że zauważyłam tą spódnicę, to stwierdziłam, że wezmę, zaryzykuję i zobaczymy, czy to będzie cały strój, czy nie. Ok, to jest taka bardzo pokaźna spódnica. Ona pochodzi od lalki Barbie z serii Generation of Dreams. Taka bardzo balowa spódnica i do tego była bluzka, coś w rodzaju gorsetu, która pasowała do tej spódnicy. Zobaczcie sobie. Lalki z tej właśnie wersji bardzo mi się podobają, ale ja akurat nie mam żadnej. Ale przynajmniej będę miała spódnicę, bo widzę, że jest zachowana w bardzo dobrym stanie. Przynajmniej na razie nie widzę żadnych mankamentów. O, okej, z tyłu Mattel poszedł trochę w taniość, bo tutaj zamiast zrobić dookoła te falbanki, to tutaj z tyłu jest tylko siatka przykryta tym materiałem, no ale niech będzie. Tniemy koszty. Tutaj jest taki tiul i kolor jest taki pudrowy róż. Ok, zobaczmy, co tam jeszcze było. Czy tylko ta spódnica faktycznie? Chyba tylko trzy rzeczy były w tym zestawie. Ok, sukienka zdaje się roszpunki od Disneya. Stan oceniam na dobry, bo nie widzę tutaj żadnych jakichś, a, dziurek czy plamek. I coś takiego. No co to jest? Sukienka jakaś.
Zobaczcie, taka sukienka. Nie wiem, czy to jakiś Barbie? Zaraz zobaczę, czy jest tu jakaś metka pod spodem. A, nie, jest jakiś kwiatuszek wyhaftowany. O co to chodzi? Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Czy tutaj coś jeszcze było? Metki Barbie nie ma, czyli to jest zapewne sukienka od jakiejś innej lalki. Także jeżeli ktoś ma pojęcie od jakiej, to prosiłabym o informację w komentarzu. Ok, i to tyle na dzisiaj. To jest główna rzecz, z której jestem zadowolona najbardziej. Bardzo happy. Także dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj i zapraszam na kolejne wideo, które ukaże się już wkrótce. Do usłyszenia.